Dwa główki przyszły. Zwykle krążą, choć oh, no, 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 chodź no. sześć chodź, chodź. sześć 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 майна фреза хач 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 гуд სუჩ хач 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 ха

Tak ma być, Minuta mogę szybciej wejść. Jak jest spóźniony jeszcze idzie. Dziewiąty. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, bacik, chodź, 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 chodź. Wacek, chodź, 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 chodź. 160 km, kilometrów mało jeszcze? Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, kom. Chodź, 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 chodź. Następny dzik. Chodź, chodź po następnym dziku. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 bo Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 ja, czekaj, kury, chodź, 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 chodź

Patrzcie! Kurwa przy głupku No, cztery przygłosy. Piąty idzie, a ten jeszcze nie wejdzie Chodź, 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 Majny gity, chodź, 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 Dwajdzie, chodź, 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 O, chodź, chodź, który wejdzie, nie wnowu, co wejdzie. Teraz. chodź, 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 sprawdzę To pewnie ten 222 do 3, taki chodź, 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 chodź Kaç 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 Chodź, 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 Хоч, хоч, хоч. Ку чекасте антени. Хоч, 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 хоч. Хоч, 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 хоч. Хоч, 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 хоч. Хоч, вацек, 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 хоч, няма часу, хоч, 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 хоч. Дянда мутиш. Вацек, хоч, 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 хоч. Хоч, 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 хоч. Хоч, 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 хоч. Вацек, хоч, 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 хоч. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź. chodź. chodź, chodź, chodź. Dwa idzie. Następne dwa idą.

Քաչ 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 աչ աչ քաչ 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 աչ աչ Կմիե կոմ Хоч, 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 хоч. Хоч, come on. Ну, стемли. Хоч, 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 хоч. Хоч, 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 хоч. Хоч, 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 хоч.

No, z trzy w zakończę, bo to będzie za drugi film. Chodź, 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 26 mamy chodź, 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 z chodź, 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 chodź. A, już idę dwa. Chodź, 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 chodź. chodź, chodź. A, się zawracają chyba. Szaj, bo to deszcz padał i dopiero... A, nie mówiłem. Dopiero... Wypuścili o pierwszej godzinie, deszcz padał do pół Teraz to w miarę pogoda. Nie można tam rzekać. Ale lepiej jak tego, jakby z rana wypuścili, jak padało do 11. O, 3 rano. Gdzie ten Wacek jest? Wacek, chodź tu, Wacek, gdzie ty jesteś? Chodź, chodź, chodź. O, oh, oh, ty jesteś dobry. Dziki gdzieś Wacek, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 Wacek, chodź, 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 chodź. Dobra. Podziękował. Pozdrawiam. Dobry lot. No, już ostatnie cztery. Bo pokazuję, to ja nagram i do widzenia ponownie. Tak mam być i tak dalej. Chodź, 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 Tak fajnie zlatują, szkoda, że ich że jak się nagrywają. O, tak ma być. Chodź, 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 chodź,